Hej, hej, jak się masz? Uśmiechnij się dziś, bo to dobry czas. Tak, tak, witam serdecznie w kolejnym odcinku z tej serii dziś. Co nas czeka? Czeka nas lot donikąd. Lot donikąd. Trochę byłem zdezorientowany z tą misją. Sami zobaczycie. Ale była fajna, była fajna, ciekawa. Zdecydowanie. No i co? Przyszły nasze przybłędy policyjne, nasza ekipa trzech króli. Wielkich tak jest. Ale no właśnie, co z nimi? Przyszedł czas również na ostatnie porachunki z naszymi gangusami w mundurach. Także w końcu, w końcu się coś z nimi zadziało. Zapraszam serdecznie do oglądania z uśmiechem, oczywiście z uśmiechem, śmiało. Uff, I ain't interested in the stupid games. Chop fucking buzz this. I'm peaking on the blood pressure alone. Yeah, terrific. Well, well, well. What do we got here? Here's your sandwich. Who's this pretty thing? I don't usually do this kind of shit, you know. <laughs> I like this girl. What's your name, kid? Maria. And the service is not included. Are hey, you the woman, you fat fuck? You heard the bird. Come on. <laughs> Are you kidding me? See you later, guys. And who's this asshole? Carl Johnson, sir. Before working with Mr. Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son Joey back in Liberty City. You know, my Joey, I like that. So, kid, what can I do for you? Well, can about vouch for me. I'm a straight killer. Oh, one man fucking army. A, a real dependable, total fucking maniac. too. You know, the farellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon. Traveling is a string quartet. <laughs> I'm gonna send some of the boys over as a little welcoming committee, but uh, maybe you can take care of it. Thank you, sir. I guarantee you, you won't regret this. I... Yeah, stay yeah. yeah. where you are, Rosenberg. I don't want you getting yourself lost. Stranki, dużo jak że może być. Ok, lotnisko mamy blisko. Dobra, to jest lotnisko. Samolot mam ukraść? Nie podoba mi się ten pomysł. Nie podoba mi się ten pomysł totalnie. Przewodniczący, na parking Parkowane elegancko Co ja ale jak mam go przechwycić? Że co mam ja zrobić, niby? Gdzie muszę lecieć w ogóle? I poza mapą? O co chodzi? O dobra jest Oś. Jest Co za pojebana misja ty Uf. Aha Jasne no Okej okay. O no, kurde no, on nie strzela. To to była ta kamera w ogóle, okej. Okay. Dobra. Ogarnięte. Pilot. No, Nie, nie podoba mi się, nie lubię latać samolotami, nie. Szczególnie jak tak, nic nie widzę. Co to ma być? To jest, jakbym we mgle leciał. Chociaż przynajmniej coś widzę, nie tak jak w drugą stronę, co leciałem. Uuu, nic nie widzę, nic nie widzę. Okej, okay, coś już widzę i bałem się, że coś się zbugowało, no bo tak naprawdę no na mapie nie widać, poza mapą, ten checkpoint Coś mi tu śmierdzi, nie? O Jezu, tu jest lotnisko już Uwaga moi drodzy, tu pilot, zbliżamy się do lądowania w drugą stronę, czekajcie, muszę się skupić Ciekawy numer z tego. Nie, no to kurde, panie i panowie, mamy opanowane. No dobra, jestem i co teraz? Wyrodze, Matwitko. 10. Who's the idiot? That's some washed-up rapper. It's Mad Dog. Used to be a real chart-topping cat, real play. Mad Dog. Jump! Oh, man. Jump! Come on! Lost all his money in the casino and went batso. Hey Mad Dog, what you doing up there, fool? Come on, Do I know you? I don't watch. think so. On, so shut jump. the fuck up. <laughs> this on, the jump, end. Over. Get a grip, get dude. Up. Get a grip. You still got it? You still gangster? do give a fuck no more. My manager got killed. Some asshole stole my rhyme book. Shit is rough. All the kids like this loco G or whatever the fuck his name is. Some fake ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend. Yeah, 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 come come, you you hey, look, come on, dog. You just need a new manager, baby. You looking at him? I hate y you just come in off that ledge, hey, man. don't fuck him out of jump, but we got good money on this. Yeah, good odds too. Damn this. Town. Hey, Say the fuck away! Say the, the fuck away! I'm the best rapper in the universe. I'll jump.

This is it. This is the end. I'm out. No, it's a

Things have developed since the last time we met. Despite our best efforts, the gig's nearly up. I'm sure you'll find some way to keep your badge. Your kind always do. You still don't get it, do you, Carl? This ain't about keeping some fucking badge. Hey, listen to the man. We all the same, Carl. You, me. We all trying to pull ourselves out of the hole. Somebody steps on me, I gotta step on you. Hernandez with that fucking meat. He's been gone too long, Tenpenny. Some <laughs> time, Layer, <laughs> getting a little edgy fellows. Oh, how you like that, you piece of shit? That gives you a good no idea how edgy I am. Oh, <laughs> Get up, bitch. You paying attention? Now there's a ruined town. Some piece of shit, DEA officer meeting with an FBI agent with a dossier. Now you get the dossier and you make both of them disappear. Dobra, oj, Nie ma Tyle ile by się chciało A co są agenci FBI? A, dobra, okej okay. U, ale, ale się tak rzucili na mnie jak U. Dobra. Oj, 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 oj. Patrz, jak się rzucili ty, nie? Po kolei, po kolei. A bo oni mają kałachy, ty. Co z tego? Bo nie liczy się sprzęt, ale jakość. Jakość, tak to się mówi. Co my tu mamy? Nie no. Nie chcę helikopterem sterować ty. Ooo... Kurz... Szkru... Debele. Ty jaki masz plan, NEU, na dzisiaj? Oho! O kurde, pięć gwiazdeczek mam, nie fajnie, nie fajnie. Jezus. To jest grane. O kurde, taki sprzęt to jest w tej grze? Co ty gadasz? No to jego ataku niech atakują, a nie mnie. On też sobie leciał na teren wojska, no co jest grane? To jak mam go... Dobra, chłop się sam zlikwidował, nie? Skoczyć za nim? I sam zginę O nie, nie zginąłem, dobra Frajerze, no Ale ucie, o nie Nie podoba mi się to Patrz, ale go Patrz jak go robię. O kurde, to jest pułapka. To jest pułapka Aj.

Yeah, I'll find it. I know you will. I'll see you there, Carl. Yeah, it's crazy. Yeah, be yeah, teacher, something like this. Do you have snow there? You Nialabania? take care of things. Huh? Where are you going? To get drunk and get laid. You got a problem with that? No, Frank, relax. Good. I'll see you back at the precinct. And I'll see you in the next life, Carl. <laughs> Czego musha? interest right. we Eddie Tampen, just using you he's using all of us. You're the next one he's going to silence man Shut the fuck up scum and it's officer Pulaski to you Ooh <laughs> Come on. Uhu. No, musi rozumieć. Co tu się dzieje? What's going on? I can't see. Leave me alone, please. Ale ogarnianie ogarnięty gostek porobiony. Prze tu wyjdziemy? Get oh there's our woozy, okay. Whoozy? Oh, call. You can at least turn the lights on. Oh, I thought I had. But this window here must let some light in. Yeah. This perfect right here. This what we gonna plan high set. Anyone else coming? No. Couldn't we have done this in my office? You gotta have a secret place to plan shit like this. That's just how it's done. Okay, okay, I see where you're coming from. So what do we do? Guess we gotta make a plan. Speaking of plans, do you have the layout to Caligula's Casino? Shit, nah. I guess I gotta go get one. Meeting adjourned. Meeting adjourned. Aparat potrzebuje... Okej. Okay. Okej, okay, dobra. Pirate. Oh no! God... they are running away from you <laughs> put that weapon away sir this ok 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 hello can i help you sir i'd like to see the architectural plans for the caligula's casino please ok sir are you aware that the reproduction of such plans is prohibited i know that

हाँ सू तू तय तू तय ओह Czekajcie, pali się! Tak, tak, idź, idź. Pali się, pali się, uuu! O, okay. oh, co?! O oh my god! Leave me alone. O. Oh. Okay, I'm dead. Uh. Boom, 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 boom. Ooh, Dwóch na mnie, tak? Kurde. Przejne, jest, czekaj. przejne jest, GAD jeden, reload, reload, Kościół. CJ, o, a tutaj jest, dobra, spieprzamy. Czekamy. U! O, pułapka, kurda. Uu! Szybko, szybko, szybko! Go, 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 go. U! Samolot przejęty, Syneczek z dachu uratowany, policja dostała za swoje. I plany z budynku zostały zdobyte Checklista, czek, wszystko mamy Udany odcineczek I co? Dzięki bardzo, że jesteście Miło was gościć zawsze I widzimy się w kolejnym odcineczku Życzę wam wspaniałego dzienka Na razie, trzymajcie się